Nie podchodzi cały czas na skrzyżowaniu. Skupi.
Kurwa, jest na krótkiej.
Dwóch tam jest, tak?
Już na krótką. Jeden chyba. Był za regałem od razu, synek.
Nie no, do mnie Famas strzelał, do mnie Famas strzelał.
O. Na kuchni był.
No kurwa, synek, rzuć to! Znaczy wuja, ja pierdolę.
<laughs>
Pół mapy z granatem w ręce przebiegł. Jak zobaczył przeciwnika, to go wyrzucił.
Dobra, coś czuję, że muszę ich zabić, tak?
Tak.
No.
Gdzie?
And another one.
Idź na okno, idź na okno. Jest czas, nie weźmie.
O!
O kurwa, był tam.
Tam, no. Ojej.
O kurwa, diabeł. O kurwa.
Nie.
Ja pierdolę.
Ja nie trafiłem.
Nice try, matka.
Raszujemy.
Raszujemy okno.
Nie kupujemy.
Co za pojebane rundy, no. Nie może nic być spokojnie. To tam może kupić.
Spokojnie, jak spokojnie.
To są emocje, jeszcze trochę pierdolnięty.
No, słabo. Może teraz się uda. Adrian, patrz na plecy, bo nie będzie smoke.
No kurde. Jest.
Oj, wyszedł.
Tutaj idzie i brama się też otworzyła.
Mur.
Podchodzi. Aj, wyjebał broń tym głupim granatem. Pomóżcie wujkowi.
Oj, oj, oj.
Jeszcze jeden. Dostał pizdę, dawać go. 89. No! Wuja.
Chyba dziadek.
Dam radę.
Raz go trzeba było trafić, raz.
Tylko dwóch do zabicia.
Trzech.
Trafiłem tam któregoś, ale...
Te to mają 100 HP, dziadek. A ten to cię pistoletem zabił i tak.
Nie. Przypał.
Dobra. 10-5 musi być. Wracamy na stare tory.
Matka kupa WP.
Pięknie. Wczoraj przez cały mecz miał 6 deadów.
Je.
Dzisiaj już ma 8.
<laughs> No.
Które było do 4, kurwa.
Rangi naprawdę się w chuj zwiększyły, synek.
Ale to nie chodzi nasze, to ich.
Oni są słabi. Brawo.
Dobrze.
Pięknie. Awkę mają, Adrian.
Aha.
Czułem. Czułem, jak przeleciała mi koło uszy.
Fucking. Pewnie teraz myślą, no ten dziadek się odpalił, no.
Dobrze, że ojciec nie słyszał to, co dziadek powiedział. Już skomentował.
No, no. Nic nie
A.
<laughs> Przebieg, przebieg, Przemek!
widzę, nic nie widzę.
Przemek! Jeden Przemek jest.
Kurwa, jest.
Pali się. Skanujcie go tam.
Bartek,
Skanujcie tam, chuj
Cały
osłaniaj mnie.
wie.
czas jest.
Bartek, miałeś mnie osłaniać.
Rzuciłem granat.
No.
Nie może być Bartek na Darku. Bartek ma siedzieć na respie.
Flash. Ała, chuja widzę. Aj, ty kurwo.
Awka na moje się zaraz wychyli.
Flash. No nie, <laughs> ty kurwo. Biorę łapkę, o ty kurwo.
Brawo, Bartek.
Kurwa, synuś.
No i po co żeś tam... Ja, ale zjebał. Biorę awkę i umarł. Tam się nie chodzi. Tam kurwa celują. Wiedziałem, że tak się stanie.
Kurwa.
Brawo.
No.
Ja pierdolę. Ej!
Miałem przez pół rundy
Nie.
Nie, ale to kurwa syn.
flesze na ryju.
Ej, dlaczego matka wychodzi?
Dobrze.
A co cię podkusiło, żeby tutaj iść?
Czemu nie?
Grasz pierwszy raz na tej mapie.
Pistolety na komputery.
Eko. Idziemy. No. Ale...
Komputery, Bartek, odwracaj się, komputery.
Tylko, że to nie była najszybsza runda, nie? Tam, na lodówkę.
To będzie druga najszybsza runda.
Na lodówkę bardziej.
Lodowa, lodowa, tam gdzie ojciec wchodzi.
Nie ma.
Jest na dworze, z awką! Zajebać go. Nice.
Brawo, matka. Strzelec przede mną jest.
Jeszcze jeden od respa! Awka kolejna od respa!
Jeden ma 20 HP.
Awka od respa. Ojciec kill him. Nice. Macie kurwa dwie awki. Jest szansa na wygranie tej rundy. Brawo ojciec.
Brawo, ojciec.
1 20 HP.
Brawo, ojciec.
Ale w tych
Celuj wuja, celuj już tu. O Jezus.
Oj.
Jeden już przebiegł. Dwóch To nie zakładnik.
Nie wiem, kto to zabił.
Zakładnik już pobiegł. Zakładnik już pobiegł. Macie go.
Zakładnik przebieg.
Zajebać szyla. Pięknie.
Wow.
Ale to była dobra runda, brawo.